Malwina Muzyczka, Potyczki z Paragrafem. Zapraszam na kolejny odcinek. Witam w studio telewizji kablowej mojego gościa, którym jest tradycyjnie radca prawny Tadeusz Pizoń. Witam pana serdecznie.
Witam Panią, witam Państwa.
I w związku z tym, że mamy zimę i spadło nam troszkę śniegu, porozmawiamy sobie o odśnieżaniu. I panie mecenasie, proszę powiedzieć, kto odpowiada za odśnieżanie naszych dróg?
Słowo naszych musimy rozumieć w aspekcie takim, kto jaką drogą zarządza, bo na terenie miasta możemy wyróżnić trzy kategorie dróg. Tak zwane drogi gminne, powiatowe, ale ponieważ Zamość jest miastem grodzkim, powiatem grodzkim, więc i gminne, i powiatowe to są w jednej gestii prezydenta miasta, w imieniu którego zarządza nimi Zarząd Dróg Grodzkich. Mamy drogi jeszcze wojewódzkie i drogi krajowe. Za utrzymanie dróg wojewódzkich odpowiada Zarząd Dróg Wojewódzkich, a za utrzymanie dróg krajowych Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. To są podmioty, które muszą pilnować, żeby drogi w mieście były przejezdne.
Równie ślisko, tak jak i na drogach, jest również na chodnikach. To częściej doskwiera nam. Proszę powiedzieć, kto odpowiada za odśnieżanie chodników?
W zależności od tego, czy na tym chodniku coś się dzieje, w sensie powiedzmy prowadzenia tam jakiejś działalności typu działalność parkingowa, czy też nic takiego się nie dzieje, różnie się może rozkładać odpowiedzialność za utrzymanie chodników. Jeżeli na chodniku wyznaczone są miejsca do płatnego parkowania i gmina pobiera za to parkowanie opłaty, to również utrzymanie czystości na chodniku leży w gestii gminy. Natomiast w sytuacji, kiedy takich miejsc do parkowania płatnego nie ma, gmina ich tam nie wyznacza, to tu jest jeden z paradoksów, w który nie bardzo chcą uwierzyć nasi obywatele, do utrzymania takiego chodnika zobowiązany jest właściciel, względnie wieczysty użytkownik, czy tam powiedzmy ogólnie posiadacz nieruchomości, która do chodnika przylega. Wyraźnie to wynika z artykułu 5 ustawy z 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości w gminach. Niektórzy się oburzają, ale nic na to nie poradzimy. Taki obowiązek ustawa na nas nakłada.
Proszę powiedzieć dokładnie, jak to jest z tymi chodnikami, na których parkują samochody.
Zasada jest prosta. Powinniśmy dążyć do tego, żeby chodnik nadawał się do przejścia bezpiecznego, a w związku z tym ustawa nakłada obowiązek usuwania błota, jakichś tam różnych innych zanieczyszczeń, usuwania śniegu, jeżeli on spadnie, Jak również w przypadku, gdyby się okazało, że powiedzmy chodnik jest oblodzony, czy powiedzmy usunęliśmy śnieg, ale pozostały jakieś resztki tego śniegu, które sprawiają, że chodnik ma pewną śliskość, która sprawia, że trudno po nim bezpiecznie chodzić. I powinniśmy nawet posypywać taki chodnik piaskiem, po to, żeby przejście takim chodnikiem dla pieszych było bezpieczne, bo w przeciwnym wypadku można się narazić na nieprzyjemności, no, niektóre bardzo zresztą dolegliwe.
Wiemy, że często tak jest, że te chodniki nie są odśnieżane. Proszę powiedzieć, co grozi osobie, która nie dopełni swoich obowiązków i nie odśnieży swojego kawałka chodnika.
Jeżeli wiemy, ktoś uporczywie utrzymuje tam na chodniku jakiś stan zagrożenia, no to po pierwsze musi się liczyć z tym, że w przypadku miasta Zamość zostanie wydana przez prezydenta decyzja nakazująca mu usunięcie jakiejś przeszkody. Powiedzmy, zaparkował samochód w sposób taki, że praktycznie nie ma przejścia na chodniku. Czy leży tam pryzma jakichś tam materiałów budowlanych, czy czegoś tam. Ale spójrzmy na temat zupełnie inaczej, zupełnie w oderwaniu od ustawy. Spójrzmy na temat, co się może wydarzyć, jakie skutki prawne grożą takiemu posiadaczowi nieruchomości czy właścicielowi nieruchomości przylegającej do chodnika w sytuacji, kiedy dojdzie na chodniku do nieszczęśliwego wypadku z udziałem pieszego. Bo my bardzo chętnie zapominamy o tym, że może się coś złego zdarzyć. Każdy mówi, mnie to nie dotyczy, co oni tam ode mnie chcą, ja nie mam czasu, biegnę do pracy, muszę się zajmować jakimś chodnikiem. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że na chodniku przed, powiedzmy, prywatną posesją, zresztą nie tylko przed prywatną, bo to może być przed bankiem, urzędem, przy osiedlu mieszkaniowym, którym administruje, powiedzmy, spółdzielnia mieszkaniowa. Dzisiaj mamy pojęcie tak zwanych wspólnot mieszkaniowych, które też mają jeden lub kilka bloków i one są na określonym terenie, który do chodnika przylega. Jeżeli dochodzi do wypadku, w wyniku którego jakiś uszczerbek na zdrowiu ponosi człowiek, no to szczerze mówiąc nie chciałbym być w skórze takiego właściciela tej nieruchomości. Bo się okazuje, że wkraczają w grę z kodeksu cywilnego przepisy dotyczące tak zwanego czynu niedozwolonego i na podstawie artykułów od 444 do 446 można żądać. I jeżeli ponieśliśmy uszczerbek na zdrowiu, który sprawia, że przez kilka miesięcy nieraz się leczymy, możemy żądać zadośćuczynienia za cierpienia fizyczne i psychiczne. Jeżeli ten wypadek spowodował, że ponieśliśmy jakieś straty, na przykład nie wszystkie jakieś zabiegi medyczne czy lecznicze, prawda, zapłaci nam Narodowy Fundusz Zdrowia, za niektóre płacimy w całości lub w części, płaci sam zainteresowany. Nieraz musi przejść długotrwałą jakąś rehabilitację, jakieś kosztowne zabiegi i tak dalej. Zakup nieraz jakichś medykamentów bardzo kosztownych. To kodeks cywilny gwarantuje mu prawo, oczywiście musi to udowodnić, że poniósł takie wydatki i w jakiej wysokości je poniósł. Również gwarantuje mu kodeks cywilny prawo dochodzenia odszkodowania od właściciela nieruchomości przyległej do chodnika, na którym doszło do takiego wypadku.
Teraz jeszcze musimy wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że załóżmy doszło do nieszczęśliwego wypadku, w wyniku którego ktoś powiedzmy nam padając podparł się ręką, złamał rękę, ale to nie pozwoliło mu zmniejszyć skutków upadku, załóżmy złamał sobie powiedzmy, bo upadł na chodnik powiedzmy na plecy, kilka kręgów i doznał na przykład jeszcze wstrząsu mózgu. No, takie przypadki są niestety realne i one mają swój finał w sądzie. I w wyniku takiego nieszczęśliwego wypadku załóżmy się okazuje, że ktoś ma zmniejszoną zdolność zarobkowania. Zarabiał gdzieś tam 5 tysięcy, miał świetną pracę, dzisiaj ma 2000 jakieś tam renty powiedzmy, czy poszedł do jakiejś pracy na zupełnie innych zasadach, na jakimś przystosowanym stanowisku, a no nie daj Boże, jeszcze się musi poruszać powiedzmy na wózku inwalidzkim, to kodeks również gwarantuje mu prawo domagania się od właściciela takiej nieruchomości renty wyrównawczej między jego wynagrodzeniem, które otrzymywał przed wypadkiem, a wysokością jego czy zarobku, czy innego świadczenia typu renta, które otrzymuje po wypadku. Jeżeli to będzie utrata zarobku rzędu 2, 3 czy nawet 5 tysięcy złotych, trzeba się liczyć z tym, że sądy zasądzą taką kwotę. Stąd też musimy brać pod uwagę jedną rzecz, że ustawa po to zawiera te uregulowania, żeby one w jakiś realny sposób rozdzielały obowiązki między gminą a obywatelami, mieszkańcami danego miasta czy danej wsi i w sposób taki, żebyśmy również o tych chodnikach jakoś myśleli, że to nie może być takiej wolnoamerykanki, że aha, nasypało pół metra śniegu, co mnie to obchodzi. Tylko niestety na właścicielu czy tam posiadaczu nieruchomości pewne realne obowiązki ciążą, które mogą się skończyć bardzo realną stratą w przypadku dojścia do jakiegoś nieszczęścia na takim chodniku. I to radzę pamiętać, bo później nagle ktoś mówi, co, ja o tym nic nie wiedziałem. Nic nie stoi na przeszkodzie pójść do gminy i popytać się nawet, nie wiem, czy przypadkiem na stronach internetowych Urzędu Miasta Zamościa nie ma regulaminu określającego zasady utrzymania porządku w gminach. I warto się tematem zainteresować, a już nie daj Boże nie może być tak, jak ja wielokrotnie doświadczyłem takich troszkę niewybrednych żartów, bo nieraz napadało 30 cm śniegu, ja chodnik odśnieżam tak, że płytki było widać. Jak ktoś przychodzi i mówi, proszę pana, niech się pan tym nie przejmuje, błyśnie słońce jutro czy pojutrze, to samo się stopi. A ja mówię, do tego czasu, jeżeli pan, czy pana żona, czy mama złamie nogę, to też tak samo będzie pan myślał. I tu nagle wtedy przychodzi refleksja, że zaraz, zaraz, to może ktoś robi nie dla sportu, tylko w sposób trzeźwy ocenia sytuację, że robimy coś praktycznego, co ma bardzo praktyczny wymiar rzutujący na warunki życia nas wszystkich, bo takim chodnikiem przed domem jednego czy drugiego mieszkańca Zamościa przechodzą nieraz dziennie setki czy tysiące osób. I to nie jest bez znaczenia, czy idziemy po chodniku, czy po 5-centymetrowej warstwie lodu, zwłaszcza że taka pogoda taka jak teraz, że powiedzmy w dzień nieraz odwilż wieczorem przymrozek, który sprawia, że to, co w dzień się stopi, wieczorem zamienia się w warstwę lodu. I stąd też nie tylko trzeba śnieg odgarnąć, ale czasem nawet posypać chodnik tam 2 kilogramami piasku i żebyśmy mieli wtedy wszyscy przeświadczenie, że każdy zrobił to, co może, żebyśmy mogli się poruszać bezpiecznie.
Dziękuję panu serdecznie za dzisiejszą rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktów mailowych ztk@poczta.fm oraz do oglądania nas na stronie internetowej www.tvkzamosc.pl. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo.